Cześć dziewczyny.
Cześć dziewczyny!
Hello.
Jak tam?
Wiesz, jak 15 wygląda?
Jedziemy po...
No jestem.
Ty? No, a ty myślisz, że my na obwodnicy jesteśmy, czy tak sobie jaja robiłeś?
Nie, myślałem, że pojechałem, bo ja was nie widziałem. Gdzieś tam, nie wiem, zatrzymaliście się czy coś?
A przed Włocławka za tobą jedziemy.
No ale w Brodnicy.
No.
Nie kujarzę.
Nie kujasz. Nic nie umie ten Paweł. Nic nie umie.
Targać się za gąbkę.
Jeszcze zobacz.
Główna droga do Mrągowa! Jedziemy sobie. Nie no tak.
Jakby to powiedzieć, jesteśmy na miejscu. Mrągowo.
Albo przynajmniej na dobrej drodze.
Na dobrej drodze, tak.
Chcesz siku zrobić jeszcze?
Nie, nie chcę. A ty chcesz? Patrz, jaki wkład wszedł. Zobacz, jakie ma parcie na szkło. Zobacz, zobacz! Proszę spójrz.
Mam parcie na namiot. Jak zwykle, najstarszy musi pracować, jak zwykle. A młodzież o, stoi i się przygląda.
No starsi mają przywileje.
Jedziesz, dziadu.
Pierwszeństwo.
Palma pierwszeństwa. No pięknie, pięknie.
Patrzysz czasem w niebo? Zupa.
Patrz, bierzesz Pawlicę, przyjeżdżasz i masz zupkę.
Trzymaj.
Namiot postawiony i zupka jest.
Pawlica jest mistrzu.
Trzymaj.
Mistrz wolnych obrotów.
A tu nie ma baniaka z ciepłą wodą?
No już. Cwaniaczek, no. Masz. Zobacz, nie chcę, ja się pół litrem wykąpać we czterech.
Wystarczy.
Siła na niedźwiedzia. Nie mów, że on tu jeszcze musiał siedzieć, jak gdzie nogi, jak gdzie wszystko. To tylko Koreańczycy mogli prowadzić taki ruch.
O Jezu, kochany ty.
Chcesz wejść do środka? Daj kamerę.
O ja! Przecież tu w ogóle nie ma miejsca.
Dokładnie, a weź tam usiądź.
Jaki ty jesteś zgrany, Pawica, jakby to był twój tułów.
No nie wierzę.
Trzymaj.
W zeszłym roku byliśmy w T55, teraz w T72, ale tutaj w ogóle nie ma miejsca.
Zabieraj łapy.
Ty, bo zakładamy tam.
Ja pierdzielę.
Ty, ja siedzę cały czas skrzywiony. A ty jeszcze wyobrażasz sobie, że jak ten pojazd jedzie? Co się dzieje?
Ja mam teraz celownik na lampę. Pokaż, czy to kamera złapie.
No ty sobie przynajmniej trochę świata mogłeś zobaczyć, pan.
Maciek, tak będzie?
Nie wiem.
Jaki ruch to tu stoi?
Patrz, go wyrzucę teraz.
Kręcina, tu się zaraz...
Ty, Sebuś, powiem ci taką rzecz jedną. Tu masz cały mechanizm, tak?
Mhm. Gdzie pociski były?
No tu masz, tu patrz.
Pociski?
Pociski. I słuchaj, no, wyobraź sobie jedną rzecz, ja cię proszę, że siedzisz sobie tutaj razem ze swoim kolegą,
No bo tu masz ładowanie, nie? No.
Słońce!
ładuje się pocisk, jest strzał.
Słońce!
I szczał?
Wyobrażasz to sobie? Bo ja nie.
Odwróć się!
Tu jest takie huknięcie
Człowieku, to mi... Zwieracze to by mi puściły momentalnie.
i jeszcze sobie dołącz do tego stres związany z tym, że gdzieś tam na polu walki jesteś.
No.
Przecież to jest albo ty, albo ty, albo inni.
I świerzb między palcami. Ja pierdzielę.
To jest masakra przecież.
Wstrząsająca historia.
Ty, jaka to jest puszka. Zobacz, tu się stąd ani wydostać, ani nic.
Na pewno nie szybko.
Tu się nawet nie poczochlasz pod gipsem.
A ja teraz spróbuję szybko wyjść. O Jezu, kochany.
I to jest, mój drogi, sprawność fizyczna potrzebna.
Ja się wypisuję.
Nie jest łatwo. 172. Weź, pogiąłeś, no.
Ja bym go wylukrował.
Całkiem nowy czołg. Całkiem nowy czołg.
Ty, to jest nieprawdopodobne. Teraz zobaczymy, jak jest na miejscu kierowcy.
Jo, twoją mać, ty.
Patrz, ja to wycelowałem.
Panowie, tylko się nie pozabijajcie, nie?
Damy radę.
Piotrek, a może zanim rozwiążemy najpierw nasze sprawy, to może ściepa na paliwo?
Też bardzo wygodnie.
Na amunicję najpierw.
Ty, ja tu w ogóle nie wejdę. Nie mogę kolan zgiąć.
Tak?
Nie wejdzie pan?
Lek, ja tam wlazłem, Maciek.
Szef wchodzi, a pan nie wejdzie.
Gdzie to wlazłeś?
No ja trochę większy od szefa.
Szef jest trochę szczuplejszy od tego pana.
O!
Ja wlazłem.
Wszedłem, ale mogę nie wyjść.
Ja wlazłem.
O Jezu!
A wyjdzie, pan to nie wyciągać najwyżej.
No!
Weźmiemy jakiś dźwig, załatwimy.
Nie wiem, co tu pokazywać, bo tu nie ma co pokazywać. Tu za wiele miejsca też nie ma. Skrzynia biegów. Wajcha od zmiany.
Lamuszkę, Sebastian.
Drążek. Jeden, drugi. Przyrządy.
I mocna nieśmiertelność.
I tak. Strzał w kolano od razu. I wiatraczek.
Na którym levelu jesteś?
Odekpiłem.
Ja się sejfu zapisałem, to wiesz, nie pękam.
Masakra.
Na chłopcze.
Nie polecam. I znowu wyjście.
No i puszcza sprzęgło. I gazu.
Nagrywać. I teraz tak.
Gdzie masz maksa na dół?
Drugiej ręki już nie wyciągnę.
Daj max na dół. Patrz, widzisz, masz, widzisz, ja już patrz.
A nie wie pan wziąć taki dwie ręce wyciągnąć?
Koniec. Do góry.
Tak.
Ty weź sobie te laczki sfotografuj, ty.
Dzień trzeci, na szczęście.
Ostatni.
Dzisiaj do domu.
Do domu, chcę do domu. Do Korei? No co się tak na mnie patrzysz, no.
Kręcią Pendolino.
Telependolino. Nie udało się, wodzu.
Jak się pani czuje, proszę pani?
Dobrze się czuję.
Jeśli pani się czuje tak, jak wygląda, zazdraszczam.
A tak źle wygląda?
Piotrek, nie tą stroną.
Nie, tak to się czujesz.
A! Rzeczywiście.
I nasz klubowy dresiarz.
Kurwa.
Myślałem, że jeszcze na zderzak wejdziesz, żeby maskę zamknąć.
Ty, czekaj, podsadzimy go, co?
Czekaj, poczekaj. Weź no, zamknij no maskę, Paweł.
Ale patent! Bo to jest...
Ja też, a jak mnie kręciłeś, nawet mam.
Piotruś, to jest kompleks, wiesz?
Tak, no, niestety, takie są fakty.
O moje kolano.
O, pa, dziadzisko, zobacz.
O, patrz, o, wujek dziadek następny.
Jaki następny?
A co?
Ale powiem ci, że ten czołg przypomina mi Piotra.
Ła, no, zwalił mnie, no.
Jest...
Ale ja mam sztywniejszego.
Maciek!
Prezesa? Dawaj, walimy w niego.
No, jak zwykle w prezesa.
Cały magazynek.
Chyba zmiany kadrowe nastąpią.
Bo prezesa będziemy wybierać.
Mam cię na muszce, gościu, nie podskakuj.
Mówicie, że dzisiaj co jest walne, czy co?
Wybór władz.
Wybór władz? Wybór władz?
Mamy argumenty, które ewentualnie przekonają co niektórych, że należałoby zmiany wprowadzić. Ty! Job twoją mać! Da, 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 da! O, dziad!
Operator!
Piotruś, ty to masz czołg.
Ale zielony. O co chodzi?
Proszę, rzucajcie.
I teraz Maćka.
Maćka, dawaj! Ognia! To zmyła było.
Maciek, musisz na palcach stanąć.
Podskocz, bo on cię trafić nie może.
Ja jestem młodszy, mi tak w dół mocno nie idzie jak jemu.
Tak, Piotruś?
To są podłe ugarstwa. Leczenie kompleksu.
U mnie, Maćku, jest tak.
No, nieobliczalne.
Cześć, no? Pomóc
Kupiłeś se? Czy ukradłeś?
Używane do używanta należy. Bardzo proszę, cenę podać koledze.
You talking to me?
Yes, of course.
O, właśnie, i tu się zaczyna problem.
Łatwo nie jest. Tak. Ty.
O.
Nie włożę rąk. Bo jak włożę, to nie wyjmę, ty. Za bok. Nie no.
No jak nie, Piotrek, no.
Piotrek, no.
Wesele tyle kosztowało, ma nie wejść?
Sposobem. Nie, to trzeba inaczej. O!
O.
Patrz. Teraz tak, ale...
Ale powiem ci, że jakby ktoś ruszył wieżą, to byś był trochę krótszy.
Ja kolanami walę normalnie w pancerz, nie?
No. I tam masz ten wiatrak jeszcze po środku, który idealnie ci...
Dobry, ale jak ktoś mnie kolano.
Widzisz ten wiatrak?
Chłodzi? Jaki wiatr?
No masz po środku między nogami, na wysokości kolan.
Ja go nie widzę, bo się nie mogę tak schylić nisko. Po prostu.
A spróbowałeś kiedyś się schylić wysoko?
Tak nisko, powiedziałem, tak nisko.
Przepraszam.
Nie kojarzę.
Ty, ale czad.
Chodź go zamaskujemy, ty.
O, teraz go nie będzie widać.
No.
Teraz to chodzi widać.
Nie widziałem was na zajęciach z kamuflażu czechowskiego.
Dziękuję, panie sierżancie.
A teraz spróbuj wyjść, bo to będzie druga komedia.
Pójdzie łatwiej, niż tobie się wydaje.
Oj, no to patrz.
Może jakieś HDS-a załatwić?
To, o, zobacz, łatwiej.
<laughs> Jak wąż!
Tada, już wyszedłem, no.
Nie, to brawa.
Szybciej niż ty.
Nie słyszę aplauzu.
Ja ci nie wierzę.
No to wyjdzie jeszcze do końca.
Jak pan cały wyjdzie, to będzie wtedy.
Ty, ale miałeś wejść i dekiel zamknąć.
Ja pierdzie. Ja to zawsze mówię, że ze mnie to ze trzech czołgistów trzeba by ukleić.